W ramach gawęd historycznych dziś o budynku przy ulicy Pasjonistów, Alei Pasjonistów 17, który nie jest może oczywiście 600-letnim, ale jest też świadkiem historii Teofilowa. To jest bowiem budynek, który pozostał i jest jeszcze jakby świadkiem starej siatki ulic na Teofilowie sprzed budowy tego Teofilowa mieszkaniowego osiedli. Ten budynek stał bowiem przy ulicy Mącznej, a wcześniej przy Młynarskiej. Ta ulica nazywała się Młynarską do przyłączenia do Łodzi. Wiadomo, w Łodzi była Młynarska, więc zmieniono ją z początkiem 1946 roku na Mączną. I ona funkcjonowała tak naprawdę jako element starej siatki ulic do momentu rozpoczęcia budowy wielkiego osiedla mieszkaniowego. Ta ulica zniknęła, ten dom pozostał. Ta ulica Mączna łączyła tak naprawdę ulicę Grabieniec, czyli jak większość może jeszcze pamięta, to jest poprzednia nazwa ulicy Alei Pasjonistów na tym odcinku, łączyła ją z ulicą Parcelacyjną. Teraz ta ulica jest odzwierciedlona takim, no jakby to powiedzieć, pasażem koło przedszkola tu przechodzącym, łączącym pasjonistów dalej w kierunku ulicy Parcelacyjnej, ale ten dom pozostał, ten dom był wykorzystywany jako takie zaplecze placu zabaw, który tu był zorganizowany. Potem przez wiele lat w nim się mieściły różne sklepy. W tej chwili, mimo takich napisów tam jeszcze pokazujących mięso w drób wędliny, nie jest już użytkowany. Jest jednym z niewielu domów, które pamiętają, gdy Teofilów jeszcze miał taki, no, można powiedzieć, wiejski charakter, aczkolwiek kilka w sąsiedztwie też jest. One mają adresy od, z jednym wyjątkiem, to jest w ogóle inna sprawa ulicy Sałatowej, ale one mają adresy od pasjonistów, czyli dawniej Grabieńca. Tu, mimo że stoi od pasjonistów bardzo daleko, nadal ma adres z tej ulicy.